Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich w pierwszym odcinku mojej serii, gdzie będę grał w Mafię Definitive Edition, bo w ogóle tego nie robiłem przez ostatnie ponad 2 tygodnie, prawie 3 już prawie są. Dobra, pomijmy sobie wszystko, wyjaśniam, o co tutaj chodzi. Będę sobie przechodził Mafię, ale na klasycznym poziomie trudności, czyli tak w sumie jak przeszedłem za pierwszym razem, plus to, co dodali ostatnio w aktualizacji, czyli z wyłączonym HUD-em i tak dalej, plus w tak jakby ścieżce pacyfistycznej, czyli po prostu będę jak najbardziej unikał zabójstw, bądź minimalizował je jedynie do tych takich potrzebnych, albo no, wiecie, o co chodzi.
I mostly dreamt nights, because the money was better.
Będzie jak najmniej zabijania, będzie dużo wnerwiania się, bo nawet zabijaniem się wnerwiałem.
It was at the end of one of those shifts when I first met Paulie and Sam.
Ale dobra, to będzie w sumie super ciekawa misja, <laughs> o której w ogóle nawet nie mamy dostępu do broni, tylko jedziemy autem, dlatego na pewno bardzo pacyfistyczna będzie. Ale żeby nie było, cała seria to cała seria, gra będzie od początku, chociaż pewnie kto chciał widzieć, to już widział tą grę i te wszystkie cutscenki i tak dalej. Na pewno widział to w ładniejszej grafice, bo ja teraz specjalnie do nagrywania ustawioną mam niską grafikę, żeby mi komputer się nie spalił czasem.
Get up, Paulie! There's a taxi here! We'll be okay! Move it! Come on!
Where to?
Anywhere. Fast!
Chwila, muszę sobie powyłączać te wszystkie te HUD-y i tak dalej, bo powłączałem je ostatnio. Dobra, no to jedziemy w sumie.
I got a gun pointed at you. They catch up, we're dead.
Tam w ogóle, jeśli ktoś się wsłuchał, to był ten krzyk, o Jezus, nie pamiętam, jak się nazywał, ale ten taki zwykły krzyk, krzyk tam jakiś tam, ono w miliardzie filmów był i wszystkim, jak tam ten samochód w murek wjechał.
But you don't get to walk away. I don't want any trouble. Well, you got trouble. Drive. How the hell they know we'd be there? Doesn't matter now. We just gotta lose them. How many cars we got following? One for now. But there'll be more.
I mamy oczywiście oskryptowane momenty, fragmenty.
Hold tight! I'm gonna try something! Who were those guys?
You don't get to ask questions. We need to get over the river. Take the Giuliani Bridge.
Giuliani, Giuliano?
Oh, okay.
Giuliano. O, zagapiłem się, o Jezus Maria.
Your leg okay up there?
Hurts like hell.
Pardonsik.
When we're back, I'll wake up the doc.
Aj, są drifty. O Jezus Maria.
I don't know. Maybe Just getting the call anyway.
<laughs> Jeszcze nie mogę się przyzwyczaić do tego, który bieg jest wbity.
Hey, I see you listening, cabby.
Jak nie mam
You don't get to listen either.
All I'm doing is taking you guys where you want to go.
pokazywarki biegów. I wsteka wrzuciłem.
So do that. You got a death wish or something?
Jezus, człowieku, walnąłem tylko w chyba hydrant. Swift Cola.
Jest w ogóle ciekawostka jeszcze, którą może umieszczę w ciekawostkach, ale powiem wam już teraz, jeśli ktoś jest
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge?
I'm getting tired of the questions.
ciekawy. Na przykład takie właśnie reklamy Swift Coli w Mafii. Teraz, w tych czasach, co początek gry jest, czyli tam początek i połowa lat 30., to tam normalnie jest cola i tak dalej, ale już po końcu prohibicji, czyli na koniec gry, te banery zmieniają się na reklamy piwa. Tak, taki fun fact. I ogólnie tam zmieniają się wszystkie tam reklamy, nie reklamy, banery na alkohole po prostu, zamiast
I know some shortcuts that'll slow them down.
I don't care how you do it.
bezalkoholowych rzeczy.
Shake them off.
Ja mamy oczywiście oskryptowane te wszystkie cutscenki.
That was your shortcut?
I lost them, didn't I?
Normalnie jak jeździmy sobie po mieście, jak uciekniemy przed policją, no tam bumsnęła
Not all of them.
These guys really don't like you, do they?
sobie furgonetka. Prawie ludzi przejechałem, <laughs> prawie uwaliłem już challenge w pierwszej misji, bo prawie ludzi przejechałem, a to nie jest zbyt pacyfistyczne.
Sometimes business partners fall out. It happens. Quit yapping, Paulie. More he knows, more chance of him not seeing the sun come up.
I ain't heard a thing, fellas.
A wracając ogólnie, normalnie jak się jeździ tak po mieście, na przykład przed policją ucieka, to nie ma takich fajnych oskryptowanych filmików i tak dalej.
You left them in the dirt.
Są jedynie...
We ain't clear yet. Keep driving.
Po prostu się przeskakuje nad tym, bo tam są wtedy rampy.
Poor bastards digging the road for the works program aren't gonna thank us for this.
A propos ramp, to <laughs> w ostatnim odcinku Pogromców Mitów, czyli w sumie pierwszym, właśnie sprawdzałem, czy można, czy most się podnosi poza cutscenkami i tak, w sensie no poza skryptami.
3 crates down. How many motors were at the exchange? Well, what the hell are we doing? Just sit tight and pray.
No i wyszło mi, że się nie podnosi. Jeszcze podnosi się tam, gdzie są kosmici. Na swobodnej jeździe, ale to na razie...
Never done that before. Me neither.
Miało to być dzisiaj, ale się striggerowałem, jak próbowałem to parę razy przejść, bo a to broni nie wziąłem, a to nie zatankowałem Crazy Horse'a, a to rozwaliłem Crazy Horse'a i potem wsiadłem do innego samochodu i potem jak uwaliłem misję, to mi się ten kijowy samochód zespałnił i no.
Okay, to Little Italy. Now. Your night's not over. I didn't see this coming. Think he squeals? I think you zip it tight. Talk it through back at the bar.
Piszcie swoje propozycje do odcinków Pogromców Mitów, bo chciałem nagrać jakiś kolejny odcinek, ale też chciałem, żeby to był jakiś skład społeczności.
Okay, we're close. Pull over in front of that bar.
Salieri's place.
Yeah, that's the one. Wait here.
What for?
You want a little something from the Don or not?
Z tego co pamiętam w oryginalnej Mafii to Z tego co pamiętam, to w oryginalnej Mafii sam nie mówił, że zaczekał tutaj, żeby Salieri mu coś dał, tylko po prostu mówił, żeby zaczekał. Jeśli dobrze pamiętam, nie pamiętam, już Mafię parę lat temu przechodziłem. Ale możliwe, że niedługo będę przechodził koszmarny port na pierwszego Xboxa.
Bądź PlayStation 2, bo miałem ogólnie te kopie zdobyć sobie, zanim zdobędę Definitive Edition, ale tak wyszło, że nie miałem kasy, a teraz akurat jest w miarę okazja, żeby je nabyć. A już na nie się filuję chyba od 2 lat, aż będą w ciekawej cenie. W oryginalnej Mafii ta scena była bardziej dramatyczna. Tak szczerze to jeszcze wam powiem, że w sumie ten Tommy Angelo w tej wersji, w sensie Definitive Edition, jakoś tak mi nie podchodzi.
Compensation for your services and damage to your car. This makes us
Już bardziej by mi podchodziło, jeśli byłyby ze sobą zamienione postacie właśnie Sama i Tomiego.
Sure, it's more than enough. Good.
Tak, no. Ale to jest moje oczywiście zdanie, no nie?
Consigliere wants you to know that he's very grateful. So if you ever need anything, maybe a loan or some honest work, don't hesitate to ask. Don doesn't forget his friends.
Yeah, okay, thanks.
One more thing. This matter stays between us. Anyone asks where you got that money, you won it at poker. The scratches on your car, you swerved.
Dobra, ale w sumie to by było na tyle.
Kids were getting a little old late. You got it?
Tutaj tam filmik niech sobie jeszcze leci. To by było na tyle. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Zobaczcie moje inne filmy, lajkujcie, subujcie, piszcie propozycje do pogromców mitów.
See you around, kid.
Dzięki, cześć, siemano, outro.